Cześć moi kochani, witam na moim kanale. Zapraszam do subskrypcji. Na dole po prawej stronie przycisk. Lajki, komentarze. No i ogólnie, jeżeli ktoś się trafi, no to zapraszam razem do wspólnej jazdy. Wczoraj właśnie wyjechałem z Zadunajca, dokładnie z Wietrzychowic. I dzisiaj jest mój drugi dzień trasy rowerowej. Aktualnie jestem w miejscowości Zwoleń. To jest województwo mazowieckie. Myślę, że jutro mi się uda zrobić 256 km w ciągu dnia. Z tym, że mam załadowane jakieś 50, może 60 kg na bagażniku. Rower to Peugeot Versailles, rocznik 1970. Bagażnik mam dorobiony. No nie jest to za lekko. No ale myślę, że jakiś tak czwarta, może trzecia wyjadę rano, no to myślę, że gdzieś tak w 15 godzin to spokojnie sobie zajadę do Łomży. No i tak myślę, że gdzieś tak na trzeci, czwarty dzień sobie już zajadę do Suwałk, a dalej to potem się zobaczy. No jak na razie żadnej awarii nie miałem, jedynie co to okładziny hamulcowe oryginalne, szosowe wyleciały z jednej strony z blaszką, nie wiem jakim cudem. Więc założyłem okładziny, klocki hamulcowe od roweru MTB. Blaszki wyciągnąłem jakoś, to hamuje. No i do zobaczenia na następnych filmikach.